Siemane maneczko kochani, ja jestem Gabi i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatnio na mój kanał wleciał nowy odcinek z innej gry niż Brawl Stars i był to Roblox. W tym filmie poprosiłam Was o to, żebyście zostawili dwa i pół tysiąca łapek. Jeżeli chcecie nowy odcinek, zostawiliście tyle, także mega, mega, mega Wam dziękuję. A dzisiaj, moi drodzy, stworzymy sobie awatara mojej postaci. I jak widzicie, moi drodzy, jesteśmy na roblox kropka com i to jest mój profil, Gabi Manojka z X-em. Siemano maneczko kochani, i to jest mój avatar. To jest totalny nubek i ktoś nawet w komentarzu zwrócił uwagę, że mam e, bekonowłosą postać, <laughs> więc musimy, kochani, dzisiaj to zmienić. A jeżeli podobają Wam się odcinki z Robloxa, to zostawiajcie łapeczkę w górę, a na pewno pojawi się kolejny odcinek. Jeżeli tym razem zostawicie trzy tysiące łapek, to zagramy sobie w inny tryb, jakąś gierkę, już będziemy mieli naszego awatara, więc nie będę się wstydziła zagrać w jakiś tryb. A my, moi drodzy, poprzeglądamy sobie elementy do awatara w meep City. Zaraz Wam pokażę dlaczego. I jak dobrze widzicie, moi drodzy, jesteśmy w świecie meep City, a zabrałam Was tu dlatego, żeby Wam pokazać to, jak mogę modyfikować. Tutaj mamy opcję edytowania awatara i w jak fajny sposób mogę edytować swoją postać właśnie tutaj w tej grze. I jak widzicie, mamy mojego awatara i na sam początek ustalimy kolor naszej postaci. To jest taki basicowy tu, o, możemy się ocieplić troszkę. Powiedzmy, że byliśmy, dobra, tu już chyba byliśmy daleko, daleko za granicą, w ciepłych krajach, ale chyba ten jest taki najbardziej ludzki. W opcjach zmiany awatara mamy, moi drodzy, akcesoria. Jest tu cała masa różnych dodatków, które możemy sobie wybierać i przeglądać łącznie razem, ponieważ jak pewnie wiecie, jeżeli korzystaliście kiedyś z Robloxa, to w katalogu możecie jedynie przymierzać daną rzecz, czyli na przykład chcecie przymierzyć włosy do swojego awatara, to przymierzacie jedynie włosy. Tutaj będziemy mogli zestawić wszystkie akcesoria i zobaczyć, czy ze sobą pasują. I nie powiedziałam Wam najważniejszego, ponieważ chcę dzisiaj stworzyć awatara, który nie będzie, moi drodzy, przypominał mnie, będzie totalnie przekozacki, ponieważ Adrian stwierdził, że jestem nudna. No, ale wracając do rzeczy, to ten skin ma być przekozacki i ma być wszystko, co najfajniejsze, no i oczywiście musi mnie być na niego stać. Także na razie sobie tutaj powybieramy, coś ze sobą zestawimy, a później zderzymy się ze ścianą rzeczywistości i zobaczymy, na co tak naprawdę mnie stać. No i moi drodzy, zaczniemy sobie od głowy, czyli na sam początek weźmiemy sobie włosy, ponieważ włosy stanowią ważną część postaci tutaj w Robloxie i na sam początek rzucają mi się w oczy te włosy, chociaż powiem Wam szczerze, że one są strasznie płaskie u góry, więc chyba jednak się na nie nie zdecyduję, ale jak widzicie, już się kieruję tutaj kolorami. Te są fantastyczne, niebiesko-różowo-fiole-, niebiesko-fioletowo-różowe dokładnie. I z takimi koczkami. Wyglądają przekozacko. Jak widzicie, dostępnych mamy tutaj mnóstwo włosów, są różne spięte, ale ja dzisiaj chyba postawię jednak na rozpuszczone. O, te wcale nie są ładne, mają jakieś takie dziwne przebłyski, więc lecimy sobie dalej i powiem Wam szczerze, że to meep City W sensie ta z-, zmieniarka awatarów bardzo mi przypomina Simsy, więc mega, mega tutaj się odnajduję. O, te loczki są prześwietne, no tyle, że tutaj nie podoba mi się ta grzyweczka. Dobra, moi drodzy, przeglądałam już chyba wszystkie dostępne w tej grze włosy i wybrałam niebiesko-fioletowo-różowe, czyli te, na które zwróciłam uwagę na samym początku. Tu mi się jeszcze te rzuciły w oczy. Nie, to są takie jak te nowe, to nie. Dobra, na razie zostawimy sobie te włosy, przejdziemy do innych elementów awatara, a później sobie zdecyduję, czy zostaną te, czy może wybiorę inne. I moi drodzy, skoro mamy włosy, wybierzemy sobie jeszcze coś na górę. Są czapeczki. Ło, jakie to jest ładne! Takie motylki. Na rogach tutaj... E, sarenki. Sarenki nie mają rogów. To są rogi jelenia, tak jest. O! Idealnie na zbliżające się święta. Tu, moi drodzy, mamy uszka. O nie, ale w tej fryzurze one nie są widoczne. Ta fryzura ma, wiecie, za dużo włosów, więc y, uszka kocie, czyli takie, które mam tutaj, nie są widoczne. Tutaj mamy jeszcze róg unicorna, który też jest fajny, tyle że moje włosy tutaj wszystko zasłaniają. Chodźcie, może zmienimy sobie włosy. O, zobaczcie na to, jakbyśmy wzięli sobie te nowe włosy z tym koczkiem, to moglibyśmy mieć taki róg jednorożca i kocie uszka. Więc e, szybko zmodyfikowałam moje włosy. Żeby dopełnić całości twarzy, wybierzemy sobie jeszcze... O, cóż za zmiana, koleżanko. Całkiem nabrało to kolorów i damskiego wyglądu. Tutaj mamy jeszcze... Ojej, to wygląda <laughs> strasznie. Ej, naprawdę przeraziłam się. Tego nie możemy wybrać. Tu są duże oczy. Ten mi się mega podoba. Ale, moi drodzy, tu mamy jakieś takie artystyczne. Ej, to wygląda fajnie. Tylko te usta są zbyt proste, także nie ma ideałów, moi drodzy. To wygląda fajnie, gdyby nie to, że usta są na środku twarzy, albo raczej w tej górnej części, nie są w tym miejscu, w którym powinny moim zdaniem. O, to wygląda strasznie. Tu ewentualnie są fioletowe oczy i troszkę szalona mina, <laughs> także pasuje do mnie chyba idealnie. I myślę, że na razie sobie zostawię tą mimikę. I teraz, moi drodzy, wybieramy jakieś dodatki do twarzy. Aha, możemy mieć lizaka. No, raczej nie chciałabym go mieć tak na stałe tutaj w buzi. Możemy mieć oksy, które fajnie wyglądają, powiem Wam szczerze. Ej, zobaczcie, taka maska jak w stylu Poco i Piperki, kalawery, ale nie wygląda ona za ciekawie na tym skinie. No i tak przeglądam, moi drodzy, i nic mnie tutaj nie zaciekawiło. O, jest maska Dirta. Na razie sobie odpuścimy szukanie dodatków do twarzy. Mamy jeszcze jakieś akcesoria w stylu apaszki, szaliki, więc sobie jeszcze to prze... O, jeszcze tu są naszyjniki. Czemu ten naszyjnik jest na twarzy? O co tutaj chodzi? O, zobaczcie, mamy tutaj robocika, ale on jest mega słodki. O, a ten szal jest... To jestem typowa ja w zimie. I pasuje, powiem Wam szczerze, że pasuje nam do naszego rogu, no ale nie widać totalnie nic na naszym skinie, więc nie bierzemy tego szalika, ale przydałby mi się taki na zimę. Szalik dla <laughs> totalnego świra biologicznego. Macie tutaj D N A, <laughs> superancka. Wow, i czemu ja się świecę? Ej, obstawiam, że to, to na pewno jak znajdę w sklepie, to będzie za jakiś Miliard robuxów, bo po prostu to jest... Zobaczcie, jakie tu jest shining dookoła. To jest prze, przekozackie. Ej, dobra, wyłączę Wam jednak te gwiazdeczki, bo totalnie nic nie będziecie widzieć. O, spokój. I czas, moi drodzy, zagłębić się do szafy ubrań, a stąd pewnie szybko nie wyj... O! <laughs> Dość ciekawa koszulka. Stąd pewnie szybko nie wyjdziemy, ponieważ domyślacie się pewnie, że jest tu mnóstwo ciuchów. Ale jak widzicie, mamy wyszukiwarkę, dzięki czemu łatwiej nam będzie znaleźć coś unikalnego. Musimy tutaj po angielsku się y, wysławiać, więc napisałam sobie, że chcę coś różowego. Y, za dużo mi to nie ułatwiło. O, ale jak widzicie, nie moglibyśmy sobie tak płynnie przeskakiwać w katalogu y, na stronie Robloxa, a tutaj możemy wszystko zmieniać. Mamy tutaj bluzę Adidasa, nice. Ej, fajnie to wygląda, bo jest mega kontrast między włosami tymi u nasady, a na końcach. Świąteczny sweterek, święta coraz bliżej, jak dobrze wiecie. O, widzicie, tu jest krótszy sweterek, więc może pójdziemy sobie, chociaż to jest mega słodkie. Pójdziemy sobie w tę stronę i napiszemy, że chcemy crop topa, czyli właśnie taką e, krótszą koszuleczkę. Co my tu mamy? To jest takie zbyt, mi się wydaje, emo. To jest tęczowe, ale fajne. O, to jest mega fajne. O, możemy być gwiazdą, królową TikToka. No nie wiem, co o tym myśleć. Muszę pomyśleć. Wyłączyłam sobie tylko same topy, bo wydaje mi się, że top to jest określenie takiej damskiej bardziej koszulki i ta jest mega fajna. Zobaczcie, jaka jest słodka. I zastanawiam się, czy nie podoba mi się bardziej niż tamta. Tutaj mamy jeszcze taką z jednorożcem, ale jest zbyt infantylna, więc ta mi się bardziej podoba. Tutaj znowu mi wraca ta, ona mnie po prostu prześladuje, ale wiecie co? Teraz mogę je porównać i ta zdecydowanie bardziej pasuje do naszego awatara niż ta. Ta jest taka troszkę w innym stylu, ta bardziej do nas pasuje. Możemy tak szukać w nieskończoność i no powiem Wam szczerze, że... O, Gucci nawet się znalazło. Powiem Wam szczerze, że mogłabym stąd nie wychodzić, ale tak top of the top to był właśnie ten top. Czyli różowy top z jakimś paseczkiem tutaj. Fajnie to wygląda, z dłuższym rękawem, odkrytymi ramionami i kwiatuszkami na samej tutaj górze. Fajnie to wygląda. Poszukamy sobie, moi drodzy, jeszcze jakiegoś dołu do naszego stroju. I czy to będą spodnie, czy spódniczka? Tutaj na sam początek mamy adidaski i szorciki z, wykończone taką koroneczką, które fajnie u nas wyglądają. Powiem Wam szczerze, że tak już by ten awatar mógł zostać i byłabym przeszczęśliwa, ale poszukamy sobie jeszcze, może znajdziemy coś ciekawszego. I do tego są jeszcze takie szorty z paseczkiem. O, a na butach pojawiły nam się róże, więc nie wygląda to wcale tak źle. Tutaj jest taka zbyt, yy, powiem Wam, agresywna ta wersja. W sensie jest taka nierównomierność. U góry jest mega słodko, a na dole są te yy, kabaretki pod spodniami, więc to dziwnie wygląda. Tutaj mamy same dziury, też wcale nie wygląda to dobrze. Spróbuję sobie poszukać czegoś po kodzie, ale chyba ja... O, dobra, są jakieś dżinsy.
O, te nie wyglądają wcale źle, ale ta postać jest strasznie taka masywna, mam wrażenie. O, fajnie wyglądają. Odcień niebieski do tego naszego całego różu jest mega spoko, bo nam wszystko tonuje tutaj. No i teraz musimy się na coś zdecydować, moi drodzy. Tutaj mamy same spodenki, więc będzie nam dużo lepiej to wyglądać. Zobaczę jeszcze, czy nie ma jakichś spódniczek. O, jest coś, są nawet różo. Ojejku, to jest przemega słodkie. Ciekawe, gdzie można dostać takie podkolanówki. Tak więc, moi drodzy, po długich poszukiwaniach decyduję się na te shorty, adidasiory i koroneczkę tutaj na wykończeniu. Wygląda to mega, mega spoko. Możemy sobie jeszcze jakiegoś bada tutaj wybrać, jakiegoś naszego peta, który będzie sobie siedział na naszym ramieniu. Tutaj fajnie wygląda ten y, koleżka. O, mamy wróżkę, która tutaj dookoła nas lata. A czy znajdzie się jakiś kotek? Happy New Year, no może nie taki. O, możemy być królową smoków, ale fajnie to wygląda. I z tego wszystkiego, moi drodzy, na razie pasuje mi tylko ten smok, który fajnie wygląda na górze. Taki dodaje troszkę y, do tego całokształtu takiego ciepła, jest mega, mega spoko. Poszukam jeszcze, czy jakiś naszyjnik będzie nam pasował i zaraz Wam pokażę. Dlaczego ja tego wcześniej nie zauważyłam? Zobaczcie, jak to fajnie wygląda z naszym smokiem. Jesteśmy taką totalną władczynią lodu i możemy być władczynią lodowego smoka, ale no powiem Wam szczerze, że te naszyjniki mi się nie podobają, za bardzo odstają od naszej postaci, chociaż na pewno są też takie, co fajnie będą pasować. E, teraz nie pasuje mi ta gwiazdeczka totalnie. Co z akcesorii mogę jeszcze wybrać? To takie spódniczki, one są fajnie, fajnie wyglądają, ale no do tych moich spodenek to niestety tak średnio. Albo możemy wziąć niebieskie pióra, które troszkę będą pasować do naszego smoczka. I powiem Wam szczerze, że one wcale nie wyglądają tak źle, troszkę jest tu ciekawiej wtedy z tyłu. Dobra, na razie możemy chyba sobie to zostawić, tak myślę. I co, już mamy wszystko? To jest nasz cały avatar? Mi się mega przekozacko podoba. Te włosy, które dodają całości, no w sumie najważniejszego efektu, są przefajne. Na górze jest opaska z unicornem, kozacka. Koszulka i spodnie są fajne, pasują do siebie i takie są dziewczęce, mega mi się podobają. Buty są spoko i cała reszta, czyli niebieskie pióra i smoczek, też fajnie wyglądają. Tylko teraz pytanie, moi drodzy, czy stać mnie na te wszystkie elementy? Czyli przyszedł najgorszy moment, muszę się przenieść do katalogu i sprawdzić, czy mnie na to wszystko będzie stać. Ale wy dajcie znać, czy ten avatar stworzony teraz, przed katalogiem, Wam się podoba. Pokażę Wam go, moi drodzy, jeszcze chętnie w gierce. Tak wyglądam. Ej, to jest fajne, jest taki bardzo, powiem Wam szczerze, nowoczesny, młodzieżowy i powiem Wam, że wyróżniam się na tle tutaj wszystkich, chociaż parę tutaj jest też fajnych kobitek, ale mój mi się najbardziej podoba. Idziemy do katalogu. Jesteśmy, moi drodzy, w katalogu na Robloxie i będziemy je wybierać elementy po kolei, tak jak na meep City, czyli zaczniemy sobie od włosów. Są nasze przekozackie włosy. sto dwadzieścia robuxów. Bierzemy to. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o twarz, to znalazłam oczywiście tą z fioletowymi oczami, ale jak widzicie, ona kosztuje horrendalne pieniądze, jedenaście tysięcy robuxów, a niestety tyle nie mam na swoich koncie. Doładowałam sobie na start tysiąc siedemset. Jeżeli chodzi o otwarte oczy, to jest ich kilka, a najbardziej spodobało mi się anime Surprise, także bierzemy. I znalazłam, moi drodzy, naszego unicorna na głowę, który jest kapeluszem i kosztuje pięćdziesiąt robuxów, także bierzemy go. Myślałam, moi drodzy, że ciężej będzie znaleźć koszulkę, bo jak wiecie, wybierałam ją dość długo, ale znalazłam ją na samym początku, bo była niedawno dodana i kupujemy sobie, moi drodzy, za siedemdziesiąt jeden robuxów. Udało mi się również znaleźć nasze shorty z białymi wykończeniami za pięćdziesiąt siedem robuxów. Kupujemy i uzupełniamy naszego awatara. A jeżeli chodzi o nasz pawi ogon, to kosztuje on, moi drodzy, tysiąc robuxów, więc teraz mam mega zagadkę, bo nie wiem, czy kupić. Zostało mi na koncie tysiąc trzysta ponad robuxów. Zobaczymy, ile kosztuje smoczek i najwyżej wrócimy też po ogon. Smoczek, moi drodzy, również kosztuje tysiąc robuxów, więc nie stać mnie i na jedno, i na drugie. Muszę się zdecydować na coś, a wy dajcie znać w komentarzu, co byście wybrali, lodowego smoka czy pawi ogon. A ja wybiorę sobie coś, czego nie było na meep City, czyli tutaj anielskie skrzydła. Wow, zobaczcie, jakie one są przekozackie. Również tysiąc robuxów kupujemy. Okej, moi drodzy, jak widzicie, tak prezentuje się mój avatar. Jest prze, przekozacki. I z tego, co mi się udało wybrać na meep City, mam wszystko poza moim pawim ogonem i smokiem lodowym, który mi tutaj latał dookoła, ale niestety one kosztowały mega dużo, bo aż po tysiąc robuxów, a zamiast nich wzięłam sobie te oto skrzydła, które mi się mega, mega podobają. I mamy to, moi drodzy, mamy awatara, którym będę mogła w końcu pograć w jakieś tryby, także pamiętajcie, zostawiajcie trzy tysiące łapeczek w górę i wlatuje filmik z jakiegoś trybu. Dajcie znać, czy mój avatar Wam się podoba i nie zapomnijcie o tym, żeby zostawić subskrypcję na tym kanale, bo jeszcze dzisiaj Wam o tym nie mówiłam. A na dole w opisie do filmu znajdziecie link do mojego Instagrama, na którego serdecznie Was zapraszam. A na dzisiaj, moi drodzy, to już by było wszystko. Dzięki, że ze mną byliście. Trzymajcie się, pa pa!